Odsłuch na skanerze Uniden UBC 125 XLT, głośność ustawiona na 10, w tej chwili radio Voxon kaki UV 9D, raz 2, 3, 4, 5, raz 2, 3, 4, 5.

Na próba radio Baofeng uv 82 z mikrofonogłośnikiem głośnikiem firmy Voxun. Raz dwa trzy cztery pięć. Raz dwa trzy cztery pięć.